Hej, mam pytanko właśnie teraz do Ciebie, ponieważ wiele kobiet, wielu mężczyzn ma odwieczny problem, bym powiedział większość, po 30, po 40, wiele kobiet ma bardzo duży problem, gdzie poznać faceta. Czy jeszcze są normalni faceci? To jest <laughs> odwieczne pytanie. Ale wielu mężczyzn również zadaje to samo pytanie, gdzie poznać fajną, ciekawą kobietę, <laughs> nie przepuszczoną przez wiele rąk w danym mieście <laughs> mężczyzn. Gdzie poznać normalną, fajną, ciekawą, interesującą, mądrą, <laughs> a przy tym też atrakcyjną. To jest odwieczny problem pan i paniów. Panów i pań. Więc piszcie na dole w komentarzach, być może wy poznaliście gdzieś swojego partnera w jakimś ciekawym miejscu, być może w jakimś mało ciekawym, a być może w normalnym, takim jak dla większości kino, spacer lub teatr, filharmonia, jakieś inne normalne, ciekawe miejsce. Piszcie, ponieważ to też może komuś otworzyć jego światopogląd, który jest czasami zamknięty, może otworzyć gdzieś tam jakąś klapkę w głowie i być może dzięki któremuś z komentarzy, który napiszecie, pomożecie jednej, może kilku osobom poznać tą wybrankę albo wybranka, ponieważ samotność nie jest niczym przyjemnym, a tym bardziej, że wiele osób żyje w samotności bardzo wiele. Wiele lat, czasem 3/4 życia, a niekiedy ewenementy żyją nawet całe życie w samotności. Ja zawsze będę zachęcał oczywiście do tego, żeby podwyższyć swoją pewność siebie, ponieważ jeżeli masz pewność siebie, jeżeli jesteś pewnym siebie facetem, to poznasz kobietę. Kobietę wszędzie możesz poznać, a jeżeli masz wszędzie, to znaczy, że masz wszędzie otwarte horyzonty, masz rozszerzone horyzonty, jest ci łatwiej i wtedy prawdopodobieństwo jest o wiele łatwiejsze poznania tej ciekawej, fajnej i wartościowej kobiety. Jeżeli masz swoją pewność siebie. Jeżeli nie masz, będzie ci o wiele trudniej, ponieważ kobieta wyczuje to na pierwszej randce z sobą, na drugiej i może startować od razu jako ofiara.
Tak jako ofiara. Więc piszcie, będę bardzo wdzięczny w komentarzach, gdzie można poznać fajną kobietę lub fajnego faceta. Osobiście dziś, jak zawsze, pozdrawiam Was z pięknego Szczecina. Życzę jak najwięcej cudownych randek. Gdybyś miał problem z uwodzeniem lub z pewnością siebie, na dole masz link do moich szkoleń akademia-dm.pl. Zapisz się już teraz. Trzymaj się ciepło. Hej!